Cześć, z tej strony Paula. Bardzo mi Was miło widzieć w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o fenomenie, który jest szeroko dyskutowane za granicą, który jest taką zagadką, enigmą dla przyjeżdżających turystów, którzy starają się zrozumieć zjawisko, które jest tak odmienne od tego, czego doświadczamy na zachodzie czy gdziekolwiek indziej na świecie. O czym mowa? Chodzi o kulcie salarymana. Może zanim przejdziemy do szczegółów, to wyjaśnijmy sobie samo pojęcie. Kto to jest salaryman? Zapraszam. To pojęcie zostało ukute jakoś w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i opisuje osobę, mężczyznę, który pracuje dla dużej korporacji lub jakiejś instytucji publicznej, e, publicznej, instytucji publicznej. Zazwyczaj są to bardzo długie godziny pracy, co najmniej dwanaście godzin dziennie, gdzie często wykonywane są nadgodziny. Taki pracownik też charakteryzuje się e, bardzo dużą lojalnością względem firmy, takim poświęceniem, które często e, odbywa się kosztem pracownika, a mowa tutaj o śmierci z przepracowania. W Japonii jest i nawet nazwa, która jest zarezerwowana dla tego e, zjawiska, nazywa się to kashori. E, można byłoby się zastanawiać, skąd to wynika. Czy to ma jakieś odzwierciedlenie w historii, e, w kulturze? E, więc tak, gdybyśmy sięgnęli historią do czasów feudalnych w Japonii w piętnastym, szesnastym wieku, to relacja w korporac- korporacja versus pracownik można porównać do relacji e, pana, arystokraty względem samuraja. I tutaj chodzi właśnie przede wszystkim o te cechy e, charakteru typu lojalność, czy, czy poświęcenie, e, czy takie bezkompromisowe poświęcenie na rzecz pana, na rzecz firmy. E, także e, model gospodarczy, e, gdzie ten kult salarymana e, był wdrażany w życie, tak naprawdę istnieje, tak naprawdę ma się dobrze od y, drugiej wojny światowej, kiedy to Japonia zmagała się z ogromnymi stratami. Stratami wojennymi, tutaj mowa oczywiście o bombardowaniach w Hiroshimie. Zniszczyło się patriotą, który po prostu wiedział, że od niego zależy przyszłość kraju, więc e, dobrowolnie, e, dobrowolnie decydował się e, wspomóc w odbudowie kraju. No i to było rzeczywiście takie bezkompromisowa lojalność, żeby ten kraj mógł się ponownie rozwijać. I faktycznie udało się. W zaledwie trzydzieści czy czterdzieści lat nastąp-, nastąpił gospodarczy cud. E, e, patrząc na to, gdzie gospodarczo znajduje się Japonia na tle całego świata, to możemy rzec, że faktycznie, e, że faktycznie cała nacja odwaliła naprawdę super robotę. No ale pytanie, jakim kosztem? E, ten model salarymana e, polegał na tym, że i tak naprawdę do dzisiaj to trwa, że młode, młodzi absolwenci, młodzi absolwenci uniwersytetu są rekrutowani już tak naprawdę na studiach. Korporacje, e, korporacje wybierają sobie e, pasujących kandydatów, e, zatrudniają ich i to jest bardzo często zatrudnienie dożywotnie. Czyli e, korporacje absolutnie nie oczekują nic od absolwentów, jeśli chodzi o, o doświadczenie czy jakieś umiejętności konkretne. Wolą nawet, żeby taka osoba była zupełnym świeżakiem, bo wtedy mogą ją sobie urzeźbić i wykształcić wedle, wedle ich upodobania. I zatrudnienie jest na całe życie, czyli mamy stabilizację, e, ponieważ rzadko firmy japońskie zwalniają pracownika, jeżeli już przepracuje dwa trzy lata. E, ale to się też odbywa takim kosztem, że, je, że oczekuje się od takiego pracownika bezwzględnego oddania. Czyli firma powinna stać na pierwszym miejscu i ten człowiek powinien czuć się odpowiedzialny za rozwój tej firmy. Więc powiedzmy sobie, jak taki dzień salarymana wygląda. Ten dzień przede wszystkim jest bardzo długi. Co najmniej dwanaście godzin pracy. Więc porównując nasze warunki pracy, można się zastanowić, skąd, z czego to wynika. Czy faktycznie nawał pracy jest taki duży, że nie można sobie z nim poradzić, czy po prostu a, zadziałał jakiś inny mechanizm, e, którego nie jesteśmy świadomi. Więc tak. E, rozmawiałam z wieloma znajomymi, e, obcokrajowcami, z ekspatami, którzy mieszkają w Japonii, którzy pracują z Japończykami. I głównie od, od ekspatów słyszałam opinię, e, że Japończycy nie są bardzo produktywni, jeśli chodzi o organizację w pracy, o wykonywanie zadań, e, o e, wybieranie priorytetów, tego, co jest pilne, co jest na teraz. E, nie ma co się dziwić, dlatego że e, w japońskiej firmie panuje takie przekonanie, że Panuje bardzo silna hierarchia. Czyli ty, jako świeży pracownik, pracownik nie możesz wyjść z pracy przed swoim przełożonym. Jest to naprawdę bardzo źle, źle interpre- interpretowane, jeżeli wyjdzie się z tej pracy, nie dając znać swojemu przełożonemu. Wręcz jedna Japonka, która żyła za granicą w Australii przez kilka lat, która nie była świadoma tych wszystkich zasad, wychodziła codziennie o szóstej wieczorem. I któregoś dnia szef faktycznie miał z nią rozmowę one to one i zwrócił jej uwagę, że następnym razem, jak chce wyjść z pracy, to musi to skonsultować z szefem i zapytać i wręcz poprosić o dodatkowe zadania. Zadania, które prawdopodobnie należały do szefa, który się nie zmieścił w czasie. Wartość pracownika nie zależy od jego produktywności, czy tego, czy zasług dla, dla projektu. E, wartość pracownika zależy dosłownie od wysiedzianych roboczo godzin w korporacji. E, aż, aż strach się bać. I ogólnie dla mnie to było bardzo dużym szokiem, ponieważ wszyscy mamy takie wyobrażenie o Japonii, jak bardzo jest rozwinięta technologicznie, więc za tą technologią byśmy się spodziewali, że stoi też jakaś dobre, jakieś dobre zarządzanie zasobami ludzkimi, a wygląda na to, że nie. Kolejną kwestią wartą rozważenia jest niechęć Japończyków do tego, żeby brać wolne. Zacznijmy może od tego, ile tak naprawdę ustawowo przysługuje pracownikowi rocznie dni wolnych. Jest to okrągłe dziesięć dni. Więc w porównaniu do warunków europejskich, gdzie się ma co najmniej dwadzieścia dni zapewnione, no jest to bardzo mała liczba. Częściowo jest to kompensowane w ten sposób, że jest bardzo dużo dni wolnych od pracy ustawowo przez państwo. Jest to około szesnaście dni i głównie wtedy pracownicy biorą sobie wolne. Możecie sobie wyobrazić, że wakacje, że dni wolne, które bierze cała nacja w tym samym momencie, to przekłada się na to, że ceny transportu czy zagęszczenie ludzi w tych najbardziej popularnych miejscach jest po prostu niesamowite i, i nie jest to najlepszy czas, żeby podróżować. Ale y, ciekawym fenomenem jest to, że Japończycy niechętnie biorą dni wolne, nawet dwa trzy dni pod rząd, ponieważ jest to bardzo źle odbierane przez e, współpracowników i przez szefa, który po prostu myśli, że ta osoba przedkłada swój komfort i swoją przyjemność nad firmę i zostawia kogoś w potrzebie, tak? Bo zostawia inną osobę, która jest backupem, która miałaby wykonać twoją pracę. W ostatnim czasie e, pojawiła się bardzo mocna nagonka w mediach, e, która lobbowała Lobbowała za tym, żeby, żeby wprowadzić jakieś ograniczenia co do ilości e, nadgodzin. Stało to za konkretnymi wydarzeniami, tak? W dwa tysiące czternastym roku pracownik zmarł, e, pracownik Toyoty bodajże, bodajże zmarł z przepracowania. W dwa tysiące szesnastym roku pracownik e, firmy Dentsu e, popełnił samobójstwo po kilku miesiącach pracy tygodniowo sześćdziesięciu godzin. Więc szczególnie wtedy była dosyć mo- mocno, media mocno napierały na władzę, żeby coś z tym zrobić i faktycznie takie obostrzenia zostały wprowadzone. E, czy na przykład w firmie Dentsu wprowadzono zasadę lights out, czyli o konkretnej godzinie biuro jest zamykane i nikt nie ma wstępu. No ale umówmy się, że każda firma sobie wewnętrznie może jakieś swoje po prostu zasady stworzyć, które będą omijać e, prawo. I pracownicy też po prostu na własną rękę będą dalej zostawać, bo jest to tak mocno zakorzenione w świadomości ludzkiej. Obecne nastawienie młodego pokolenia, mowa tutaj o dwudziestolatkach, trzydziestolatkach, jest skrajnie różna od pokolenia rodziców czy dziadków. Młodzi nauczyli się na błędach e, starszego pokolenia. E, pokolenia rodziców, pokolenia ojców, których nie było w domu i, i, i pokolenia, które żyło tak naprawdę tylko pracą, które nie miało nic z tego życia. Więc teraz jest trend, e, jest trend zupełnie odwrotny, że młodzi deklarują, dwadzieścia procent młodych ludzi deklaruje, że, że e, mając inne e, źródła utrzymania, jak najbardziej e, chcą z nich skorzystać i absolutnie nie chcą pracować w japońskiej korporacji. Bezrobocie w Japonii e, w dwa tysiące osiemnastym roku odnotowano jeden, jedną z najniższych stóp bezrobocia od dwudziestu ośmiu lat, która sięga tylko dwa i cztery procent, więc w porównaniu do innych krajów jest to niesamowity wynik. Ale coś się też za tym kryje. Japonia boryka się ze starzejącym społeczeństwem, więc coraz częściej wiek emerytalny, coraz częściej pojawiają się dyskusje na poziomie tutaj rządu, który rozważa przesunięcie wieku emerytalnego z sześćdziesięciu pięciu lat do siedemdziesięciu. Więc nierzadko można spotkać się z tym, że widzimy jakiegoś starszego pana, który ledwo się rusza i który na przykład stoi na jakimś bardzo malutkim skrzyżowaniu z taką pałką Z pałką i przepuszcza przechodniów. Albo gdzie jest jakieś rusztowanie, bo jest jakaś budowa, też stoi na, na, na czatach i przepuszcza przechodniów. Czyli praca, która jest tak naprawdę e, taka na pokaz, po prostu żeby tę osobę gdzieś postawić. I jest to na, dużo, na dużą skalę. Obywatele chcą pracować, dlatego że żyjąc w takim modelu, gdzie praca jest na pierwszym miejscu i pochłania większość twojego życia, gdy nagle odchodzisz na emeryturę, nie wiesz, co zrobić ze swoim czasem, więc wręcz słyszy się historię i widzi się też starszych panów, którzy przychodzą w pełnym, w pełnym garniturze, na przykład do kawiarni z laptopem, ale nie pracują, po prostu siedzą i na przykład grają w jakąś grę albo oglądają film. Więc no, jest to taki też problem takiej mentalności społeczeństwa. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Was zainteresował. Jeśli macie jakieś swoje własne spostrzeżenia lub może nasunęły się jakieś inne pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. A ja Was zapraszam do następnego odcinka. Miłego dnia! Cześć!